Dzień dobry, moi drodzy! <laughs> Niedziela. Święta niedziela. Dzisiaj mamy prawosławną Wielkanoc. U nas na Wielkanoc się mówi, w Polsce chyba tak się nie mówi na Wielkanoc. U nas na Wielkanoc, jak się spotykamy, a jedna osoba powinna powiedzieć Chrystus zmartwychwstał, a druga osoba powinna powiedzieć naprawdę zmartwychwstał. No, naprawdę to tak dosłownie przetłumaczyłam, tak bardzo, bardzo dosłownie. Tam jest jakieś stare rosyjskie słowo, którego ja nie wiem, jak przetłumaczyć na polski. I przy tym, jak się to mówi, to się całuje w policzek 3 razy. Tak, tak, 3 razy. Chyba 3 razy. Zapomniałam, dawno tego nie robiłam. Jem śliwki suszone z kawką. Skończyły mi się dobre kalorie, nie chce mi się iść do Żabki. Zawsze używam tych suszonych owoców do kawy. Lubię. Za pół godzinki idę się ogarniać. Pojadę do brata z przyjaciółką i oni tam mają coś słodkiego. I mówiąc o czymś słodkim, ja nie mam na myśli słodyczy. Ja kiedy jadę rowerem, bardzo lubię słuchać muzyki. <clears throat> Uwielbiam. To jest po prostu... Wtedy, o! To są takie chwile, kiedy czuję, że żyję. O, no, kiedy jadę rowerem i słucham muzyki, to jest najlepsze, co tylko może być. Uwielbiam, kocham ten stan. Dlatego ja zakładam słuchawki, ja będę słuchać muzyki. Za dużo mówić nie będę. Jak będę chciała coś powiedzieć, to po prostu zatrzymam muzykę i coś wam powiem. A tak, to patrzcie na piękne widoki, słuchajcie muzyczki, tak jak ja. <laughs> Jednak jest zimno, nie myślałam, że jest tak zimno. Jakaś taka wiosna na dworze. Ej, wy nie widzicie, ale ja się uśmiecham. Wszyscy w tych maseczkach. Mam takie wrażenie, że jestem gdzieś w Korei albo w Chinach, w których nigdy nie byłam, ale widziałam zawsze na filmikach, że wszyscy chodzą w maseczkach. No, czuję się w polskich Chinach. <laughs> Lilka.
Привет.
To jest ta słodkość, o której mówiłam. Palec nie, ale mnie gryzki woda.
Przyjechać, bo jeśli
Daszka, to są wielkanocne te drinki?
Tak. To herbata.
Już bardzo wielkanocne. A co na Wielkanoc się pije? Herbatę? <laughs>
Może wino? Wszystko się pije.
Кагуар, кагуар. Ой, Даша,
Alex, kiedy my robimy live'a? Kiedy my robimy live'a na Instagram?
Myślę, że w przyszłym tygodniu spróbujemy. Jeżeli będziecie coś
<laughs> Jeszcze raz?
Jeśli będziecie coś chcieli wiedzieć na temat zębów, to też pogadamy przy okazji.
<laughs> Tak, możemy zrobić takiego live'a z Aleksem, nie? Że będziemy tam z nim rozmawiać, pić piwko. Tu! Ja też nie mogę sobie. Będziemy rozmawiać, pić piwko i takie tam, wiecie, poznacie go lepiej i możecie też pytać o zęby, nie? Na temat zębów. Chociaż nawet nie tylko na temat zębów, może coś, jakieś medyczne, lekarskie sprawy, on też podpowie, nie?
No. Chętnie.
Więc pilnujcie, pilnujcie na Instagramie, będę informować. Ojejko!
Да, проснулась. Иди до нас. Даша.
Dasza! Ja chciałam zapytać, czym się różni polska Wielkanoc od białoruskiej, katolicka od prawosławnej. O, okej. <laughs> A ja wiem, czym się różni.
No.
Bo się przygotowałaś.
Chodzi mi o tradycję, nie? Że na przykład Polacy nie mają takiej tradycji, że jak przychodzą, to mówią, że Chrystus zmartwychwstał, tam...
No.
Ты можешь подтвердить.
No, że na pewno zmartwychwstał. <laughs> No, nie ma czegoś takiego w Polsce, nie?
I jajkami się nie biją.
A, tak, bijemy się jajkami, jak to dziwnie brzmi. <laughs> Bijemy się gotowanymi jajkami.
Nie swoimi.
<laughs> Nie swoimi. No, że ktoś ma jajko i ta druga osoba ma jajko i wygrywa ten, kto, czyje jajko nie pęknie, o tak, no.
Mhm.
Tak w dzieciństwie, nie? Teraz to już nie za bardzo, no.
Угу. А цепочки?
Zawsze. Jak jesteśmy w domu, to zawsze się bijemy.
Угу.
Wy w domu bijecie się, tak?
Mhm.
Я тоже.
A
My też.
С детьми или там с
my też? My też.
Bo to tak się zaczyna śniadanie.
детьми.
A to czyja tradycja to?
A to nasza.
<laughs> Nowa.
Naszego domu.
<laughs> Naszego domu.
Tak. Naszej rodziny.
Tak jest.
O, Alex, opowiedz, gdzie wy wzięliście pieska?
Ze schroniska pod Warszawą. Mieszkały szczeniaczki przy drodze sobie i pani ich przygarnęła, no i tutaj teraz jest u nas nowa koleżanka.
A to pani przygarnęła ze schroniska, pani przygarnęła, tak?
No, ma fundację taką, więc tam miała około 30 piesków i to jest jedna z nich.
Mm. To już mieszanka husky i takiego pieska zwykłego, no.
Kundelka, no. Ale jest kochana, malutka.
<laughs> No,
Porównaj z moją ręką, to...
malutko, malutko. Muszę... <laughs> Pamiętacie, kto oglądał taki filmik, ciekawe komentarze? To tam była taka dzika marchewka, taka bardzo dzika ta marchewka. Ona nie daje mi spokoju, bo ona napisała, że TVN tematów brakuje i że wspiera i TVN wspiera samych LGBT i takie pokraki. Nie odpuszcza, nie? Ta dzika marchewka nie odpuszcza.
Так, смотри, и вдаль смотри.
Давай еще коктейль возьмем. Pani od placków.
Я не pani od placków. Ну что за глупости, а?
Co za głupości.
Ха-ха-ха.
Irka, ja się krępuję, jak ty za mną tak idziesz z tą kamerą, wiesz?
No to stop. Oj. Короче, не stop.
Irka. Oj, więc widzicie, no, piesek przepiękny. Przepiękny, przesłodki. Bo! Super jest to, Irka. I to tyle na dzisiaj. To koniec dzisiejszego vloga.